Dzień dobry. Jesteśmy na lotnisku Manston. Tam widać w oddali kolejkę. Rozdawają jakąś tam kawę. Nie wszystkim oczywiście, bo dla wszystkich nie wystarczy. Zaczął się duży, można powiedzieć, protest kierowców. Zaczęli trąbić. Mamy po prostu tego już też wszystkiego dosyć. Nie zostały nam udzielone żadne informacje, kiedy dokładnie nas wypuszczą stąd. Nikt nas nie informuje, więc czekamy za jakąś informacją. Zostawi-, zostaliśmy, zostaliśmy, e, pozostawieni sami sobie. Toalety są oczywiście, ale przepełnione. Wybija z nich, bez bieżącej wody, bez dostępu do wody. Także dosyć, dosyć źle to wygląda w obliczu całej tej pandemii niby, gdzie twierdzą wszyscy, że to jest związane z pandemią, a oto mamy przykład, jak wszyscy stoją w kolejce i ktoś tu mówi o pandemii? A raczej chyba nie. Także powodzenia.